Cześć, tutaj Dawid Podsiadło. Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy audycji Spontan w Radiu Olsztyn.
Twoja debiutancka płyta zrobiła spore zamieszanie. Taki był plan?
Nie wiem, czy mieliśmy jakiś określony plan na to, jak to się wszystko potoczy. Na pewno gdzieś ktoś z zaangażowanych osób miał jakieś oczekiwania. Ja takich oczekiwań nie miałem. Wiedziałem, że moja płyta jest płytą dobrą i że jest moją płytą, więc nie obawiałem się niczego. I nie miałem też oczekiwań, że to będzie dobre albo złe. Po prostu chciałem zobaczyć, jaka będzie reakcja.
Mam wrażenie, że wolisz bardziej kameralne środowisko.
Lubię też, nie wiem, duże imprezy i ogromny, wypełniony ludźmi namiot. Niekoniecznie tylko kameralne, ale w przypadku tej płyty faktycznie kameralne otoczenie bardziej sprzyja i wydaje mi się, że buduje większe emocje i przeżycia. Jakaś taka przyjemna atmosfera ciepła i bliskości.
Twoje życie zmieniło się w ciągu roku.
Bardzo. Wkroczyłem w nowy etap, bo skończyłem szkołę i nagle poszedłem od razu do teoretycznie pracy, bo ciężko traktować to, co robię, jako pracę, a mimo wszystko jest to pracą. No. Spędzam mnóstwo godzin gdzieś, a nie w domu. Dostaję za to wynagrodzenie i mam współpracowników, także na pewno jestem w pracy i mam nadzieję, że znajdę czas na edukację jeszcze. Na razie muszę popracować trochę, bo mam tą niesamowitą możliwość, żeby w dzisiejszym świecie zarazić tak wielką liczbę osób czymś, co robię. I warto robić jeszcze więcej rzeczy, żeby po prostu dotrzeć do albo jeszcze większej ilości, albo żeby zostać już na zawsze przy tych, których już zaraziliśmy trochę.
Nie naruszając twojego życia prywatnego, czy fani dają się już odczuć?
Chyba nie mam jakichś takich problemów, takich historii, które można potem w gazetach opisywać. Zdarza się, że faktycznie ktoś podejdzie i powie coś, ale zazwyczaj to jest miłe słowo i raz miałem chyba nieprzyjemną sytuację, jak tam ktoś wulgarnie się do mnie zwrócił, ale akurat zamknął się w przyciemnianym samochodzie z przyciemnianymi szybami i uchylił tylko trochę okno i wykrzyczał całą złość, jaką miał w sobie. No i odjechał, więc to było takie bardzo odważne, męskie, honorowe. No ale nawet takim czymś się nie przejmuję, no bo jeżeli ktoś robi to w ten sposób, a nie może podejść do mnie, uderzyć mnie na przykład i powiedzieć mi prosto w twarz, że jestem jakiś, to znaczy, że on ma problem ze sobą, a nie ze mną.
Szukasz jakiegoś specjalnego odbiorcy twojej muzyki?
Chyba nie. Chyba każdy, kto po prostu lubi naszą muzykę, jest automatycznie idealnym odbiorcą. Jeżeli ktoś słucha i mu się podoba, to więcej nie mogę wymagać. I tylko tyle, tak naprawdę.
Spora grupa młodych ludzi słucha twoich piosenek. Coś im przekazujesz specjalnego?
No, staram się tam. Akurat na pierwszej płycie jest dużo takich prawd uniwersalnych, żeby nie przejmować się błahostkami za bardzo. Jest wiele takich rzeczy, o których ja myślę sam codziennie, albo myślałem jakiś czas temu. Więc to nie wszystko jest też powiedziane wprost, że masz robić tak, a będzie wtedy dobrze, tylko jest powiedziane, że próbowałem robić tak i było tak, potem zrobiłem tak i było inaczej. I oni po prostu mogą sobie z tego powyciągać coś każdy dla siebie, tak mi się wydaje. No są piosenki typowo opowiadające historie miłosne, których sam byłem uczestnikiem, czy które zaobserwowałem. Są takie piosenki jak Witain, gdzie są po prostu takie prawdy życiowe i elementy z różnych perspektyw różnych ludzi. Także no, każdy znajdzie na pewno jakieś przesłanie dla siebie. Ja wiem, o czym pisałem i to wszystko w książeczce zamieściłem, <laughs> także można sobie spokojnie wieczorem poczytać jakąś poezję.
Masz jeszcze stres, jak wychodzisz na scenę?
Jasne. I cieszę się, bo stres taki sceniczny motywuje i daje taką fajną świadomość, że cały czas bardzo ci zależy na tym, co się dzieje. Nie chciałbym wpaść w rutynę i traktować to jak kolejny dzień w pracy, tylko naprawdę przejmować się tym, zwracać uwagę na ludzi i być w tym miejscu, w którym akurat jestem. I na razie to działa, więc jest dobrze.
Spontan to audycja młodzieżowa. Co możesz doradzić młodym ludziom? Co robić, aby odnieść taki sukces jak ty?
Tak naprawdę nie mam żadnej złotej rady. Na pewno potrzeba znaleźć coś, co uwielbiacie robić. To jest nawet cytat z filmu Chłopaki nie płaczą chyba. Najważniejsze w życiu jest to, żeby znaleźć, co chcecie robić i potem to robić. No i to jest cała tajemnica, bo tylko w czymś, co sprawia ci ogromną przyjemność, a oprócz tego daje ci możliwość życia, bezpieczeństwa tam finansowego i w ogóle. Będziesz najbardziej efektywny i będziesz mógł pracować w tym zawodzie przez ileś tam lat i nie będziesz miał wypalenia zawodowego, bo to nie będzie dla ciebie tak naprawdę praca, bo będziesz robił to, co lubisz. I tak chyba trzeba do życia podchodzić, żeby robić rzeczy, które się lubi.